Szybko, selfie, zanim lekcja się zacznie. Lana, co ty masz pod okiem? W jaki sposób makijaż mi się rozmazał? Dopiero co się pomalowałam. I co ja mam teraz zrobić? Wycieranie tego w niczym nie pomoże. A chyba nie wzięłam zapasowego makijażu. Może zakreślacz tutaj pomoże? Czemu wcześniej o tym nie pomyślałam? W takiej sytuacji uratuje was specjalny zakreślacz. Kilka sprawnych ruchów i po mazajach ani śladu. Zakreślacze nie powinny zwracać uwagi? Fajnie, że pytasz. Trochę go przerobiłam, żeby mi lepiej służył. Zaczęłam od miski ciepłej wody. Potem zdjęłam przykrywkę, żeby dostać się do wkładu i go wyjęłam. Wrzuciłam go z końcówką do wody, żeby wyciągnąć kolor. Poczekałam trochę, aż obie części utracą kolor. Następnie wlałam do miski zmywacz i poczekałam, aż wszystko nim nasiąknie. I tyle. Na koniec włożyłam wszystko z powrotem do zakreślacza. No i zatyczka, prawda? I podręczny zmywacz gotowy. Chcesz spróbować? Uuu, bardzo chętnie. Wracajmy do pracy, lekcja się zaczęła. Wygląda na to, że Belli się nigdzie nie spieszy. Chodźmy już. Czekaj, jeszcze muszę pomalować oczy. To weź się chociaż pospiesz. Piękny ten odcień. Ale to całe blendowanie ma swoją cenę. Aha, co to za pył pod okiem? Spadaj stąd. O, o. A! Bella, co ty masz na twarzy? Niedobrze. To idziemy? Siedź na tyłku, Lana, przecież muszę to jakoś naprawić. Daj mi 20 minut. Ła, Bella, co ty tam tak szukasz? Po co mi te rzeczy? Przepychacz do WC? Serio? Skąd masz ten plecak bez dna? Muszą gdzieś tu być. Tylko mi nie mów, że tego szukałaś. Wow, prawdziwy? Pożyczę sobie. Będzie mi pasował do stroju dziś wieczorem. O ile w ogóle gdzieś wyjdziemy. Tak, znalazłam. Jeśli będziesz kiedyś w podobnej sytuacji, wystarczą wkładki higieniczne. Weź jedną i przetnij nożyczkami na 3 części. Środkowa nie będzie ci potrzebna. Teraz przyklej ją pod okiem w ten sposób. Powtórz czynność z drugiej strony. Wygląda nieźle. Zacznij aplikować cienie. Widzisz, nie musisz się już martwić o osypywanie się kosmetyku.
Ła, sporo tego. Czas na chwilę prawdy. O tak, czyściutko. Perfekcyjność ma na imię Bella. To się mogło znaleźć na twojej twarzy. Jestem pod wrażeniem. Czyli już możemy iść? Niektóre dziewczyny uwielbiają brokat i wszystko, co się błyszczy. Ale dla Lany umiar nie istnieje. Wow, patrz, jak się mieni. Lana? Wątpię, że ten pędzel jest przeznaczony do takich rzeczy. Możesz sobie pogadać, dziewczyna jest w swoim żywiole. Siemka, co robisz? Takie tam brokatowe lowe. Ale to nie twoje. Jak nie, jak tak. Kupiłam ten pędzel w zeszły weekend. Jest nowy i mega drogi. Lana! Jak mam go teraz wyczyścić z tego brokatu? Módl się, żeby mi się udało. W przeciwnym razie odkupujesz. Boże, nie musisz być taka wredna. Brudny pędzel do makijażu? Nalej odrobinę mydła na płaski klocek Lego. Teraz weź do ręki pędzel i zacznij pocierać włosiem o górną powierzchnię plastiku. W ten sposób. Fu, patrz na ten brud. Wszystko ładnie schodzi. Nie zapomnij go spłukać. Widzisz, jaki teraz jest czyściutki? Dobre wieści, Lana. Udało mi się go wyczyścić. Super, to mogę? Czyli, że nie. Dobra, nie będę ruszać twoich rzeczy. Oprócz tej kosmetyczki, którą zawinęłam wcześniej. Co my tu mamy? Aha, mnóstwo czystych pędzli. Sezon na brokat uważam za otwarty. Jedno jest pewne, nie chcę być w twojej skórze, jak Bella się dowie. Wychodzicie wieczorem z przyjaciółkami? Przygotowania to połowa zabawy. To będzie długa noc, dlatego konieczny będzie fikser. O nie, dla Heli nic nie zostało. To nie fair. Następnym razem zdejmij dozownik z butelki. Przelej resztki płynu do mniejszej buteleczki, ściskając dzióbek pensetą. Kto by pomyślał, że tak dużo zostało?
Gotowe. Twój świeży makijaż pozostanie na swoim miejscu. Dobra robota, dziewczyny. Hej, wracaj, to nie twoje. Bez względu na to, czy nakładasz makijaż, czy go usuwasz, chcesz mieć idealnie czystą twarz. No cóż, to może trochę zająć. Au, wygląda dość brutalnie. Zamiast wcierać wszystko w twarz, wypróbuj tę metodę. Po nasączeniu wacika płynem do demakijażu, zacznij go nadmuchiwać. Uuu, ile ty tego nalałaś, siostro! Teraz możesz umyć twarz bez bolesnego pocierania twarzy. Ach, czysta i zadbana skóra.
Czasami, gdy gadamy przez telefon, tracimy koncentrację. Nawet jeśli chodzi o coś tak rutynowego jak nakładanie makijażu. Mia? To chyba nie kredka do ust. O ile nie mamy Halloween, to czarna kredka do ust raczej nie przejdzie. Co? O nie! Naprawdę tak powiedział? Ojej, co ja narobiłam? Psia kość! Mogłabym przysiąc, że to moja czerwona kredka do ust. Chwila, moment. Czemu tego nie dokończyć? Jeśli nałożycie na usta zbyt ciemną kredkę, spróbujcie tego. Gdy ją nakładacie, rozmazujcie ją na ustach tak, jak robi to Mia. Widzicie? To daje świetny efekt ombre. Jejku, co za wyjątkowy wygląd! Nie ma to jak wyglądać nieco drapieżnie. W końcu, jeśli chodzi o makijaż, najważniejsze są małe, urocze przypadki. Mia ma chyba super fajną randkę. Ach, a ten gdzie polazł? Moje usta są strasznie wysuszone. Muszę znaleźć lusterko. Ale są blade. To na nic. Wzięłam może jakąś szminkę. O zgrozo! Wszystko puste! Tak jest. Praktycznie nic już nie zostało. Może wycisnę chociaż kropelkę. Och, nic nie działa. No dalej! Och. Co teraz Widelec! Może tak uda mi się wycisnąć resztki błyszczyka.
Bingo! Jeśli macie problem, rozejrzyjcie się, czy coś z okolicznych przedmiotów się wam nie przyda. Och tak, dużo lepiej. Tak ponętnym ustom nie oprze się żaden facet. Więc na czym stanęliśmy?
Hej, Lana, jakiś problem? Co to za sznurówki? Dlaczego nie mogę ich zawiązać? Ła, ale zrobiłaś supeł. Nikt cię tego nie nauczył, jak byłaś dzieckiem? Lepiej zawiążę swoje. Popatrz tylko na te zwinne rączki. Pokażesz, jak to zrobiłaś, Wiki? Po prostu złap dwa końce sznurówek w małe palce, opleć je wokół palca wskazującego i kciuka i pociągnij. Tada! O to właśnie chodzi w stylowych hakach. Nie martw się, Lana, zaraz pokażemy ci kilka sztuczek.